Cześć, witam. Słuchajcie, tym razem Yamaha Y B R sto dwadzieścia pięć Custom, wersja wtryskowa oczywiście, w fabrycznym malowaniu z Niemiec od pierwszego właściciela z dwa tysiące dziesiąty lub dwa tysiące jedenasty rok, dokładnie pamiętam. Wiem, że dziewiąty miesiąc dwa tysiące dziesiąty albo dwa tysiące jedenasty rok, ale to w treści ogłoszenia dopiszę te wszystkie, e, informacje. Motor w oryginale, tam jest jakiś ślad drobnej przewrotki takiej, e, jakieś tam zarysowanie idealne, takie delikatne, zobaczcie, tutaj mamy na błotniczku i na osłonie wydechu, widzicie, też jest takie parę takich drobnych rysek i to jest wszystko z wizualnych mankamentów, jakie możemy spotkać na tym motocyklu. Motor w pełnym oryginale lakierniczym, każda naklejka oczywiście w oryginale, no bo dzisiaj już by tej naklejki nikt nie był w stanie powtórzyć, chociażby na niską wartość tego motocykla. Yy, dokupowanie takich naklejek pewnie to by był bardzo duży koszt, ale świadczy o tym, że motor jest w pełnym oryginale. Motor fajny, słuchajcie, jeżeli ktoś chce motor na grzyby, ryby do dojeżdżania do pracy, naprawdę sprawna maszyna, spalanie między dwa i pół, może trzy litry, raczej bym nie zakładał, że trzech litrów to w, nie powinno wciągnąć. Wersja custom różni się, że jest taka troszeczkę inaczej niż ta zwykła I B R K, jest troszeczkę jakby wizualnie wygląda, jakby była dłuższa. Ma parę dodatków chromowanych więcej, jak tutaj ten tylny błotniczek, znaczy błotniczek, tylny stelaż tutaj jest taki chromowany, kierunki są chromowane, amortyzatory są w jasnym kolorze. Motocykl, słuchajcie, rok temu ja wymieniałem napęd i pan mówi, że na tym napędzie przejechał około dwieście kilometrów. Jest taki wysmarowany jakimś smarem, ale rzeczywiście jest kreska na samym początku naciągu od zębatki. Ciężko go odciągnąć, także i nawet jak zobaczcie, puszczę, nic się nie buja, nie jest nic przeciągnięty, naciągnięty. Chyba nawet po zapince widzę, że ona jest taka gdzieś czysta. Coś mi się tak wydawało. O, nawet widać, gdzie jest zapineczka, nie? Także fajny temat. Oponki, słuchajcie, no takie określiłbym na dziewięćdziesiąt dziewięć procent, bo są jeszcze na nich napisy, na tych oponach. Przednia opona, no to sami ocencie, też taka na dziewięćdziesiąt dziewięć procent. E, tarcza hamulcowa bardzo ładna, gruba, bez żadnych rantów. E, klocki z przodu takie na pięćdziesiąt procent. Motocykl ma w chwili obecnej, e, znikomy przebieg, bo znikomy przebieg to jest czternaście tysięcy kilometrów. Motor pali na dotyk, wszystko jest sprawne. Dwa kluczyki do motocykla, czyli wszystko co fabrycznie. No i wersja wtryskowa, czyli przekręcamy zapłon, wciskamy i ona chodzi. I ona już chodzi, ona już działa. E, no tutaj więcej. Ładna, naprawdę ładniutka, czyściutka taka maszynka. I przede wszystkim, słuchajcie, na wtrysku, te motory na wtrysku są o tyle sprawne, że nic się z nimi nie dzieje, nic nie dotykamy, nic nie naprawiamy. Pali to na dotyk. Słuchajcie, tu jeszcze jest folia naklejona. Ja tu pokazuję, to nie jest pęknięcie, to jest jeszcze folia taka ochronna na tym plasticzku. Pewnie zapomniał pan zdjąć. I tak jak wspomniałem, pełen oryginał lakierniczy na całym motocyklu. Wszystkie naklejeczki, zobaczcie, to wszystko jest tutaj czytelne. Wszystko jest takie, jak powinno.
Silnik mega czysty. No i słuchajcie, no chodzi naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Żadnych tak naprawdę mankamentów wizualnych, kanapa bez żadnych uszkodzeń. No słuchajcie, motor ma znikomy przebieg i to też jest dużym atutem e, takiego motocykla, że wtedy naprawdę posłuży lata. Zobaczcie, jak silnik wygląda. Wzorcowo. Zobaczcie, jak amortyzator wygląda. No też jest, słuchajcie, jak nowy, nie? Motor naprawdę fajny. Fajny, jeżeli szukasz takiej maszyny do pojeżdżenia, pobawienia się, do zaczęcia przygody motocyklowej, a może nawet złapie, złapania baksyla i zrobienia wtedy prawa jazdy na motocykl duży, no to myślę, że ten egzemplarz naprawdę jest fajny. Fajna pozycja, dość taka wysoka kierownica, więc człowiek będzie tutaj siedział wyprostowany, nie jakoś zgarbiony, także to też duży atut. Dobra, sprawdzimy tutaj zaraz kierunkowskazy, światełka. Światło to widać, że działa. Ewentualnie możemy przełączyć, zobaczyć, czy długie działa. A przełącza się krótkie, długie. Czyli działa. Kierunkowskazy działają. Drugi również działa. Trąbik działa. Także wszystko jest sprawne. Obroty fajnie stoją w miejscu, pomimo że ta maszyna nie jest rozgrzana. Jest też zimny silniczek, bo tak naprawdę chodzi od dwóch minut, powiedzmy. Ładnie się wkręca na obroty, ładnie z tych obrotów schodzi. Dobra. Zgasimy, żeby tutaj nie hałasować. Ja ten motocykl teraz odwrócę na drugą stronę. Poczekajcie sekundę. Bo ja go przestawię tak, żeby był z drugiej strony również fajnie widoczny. Że można było go zobrazować z dwóch stron tak samo. I druga strona adekwatna do tamtej, czyli o, tutaj już nie ma folii na, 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 na odbłyśniku. Zobaczcie, jak wygląda zacisk. Po prostu jest jak nowy. Także fajna, sprawna maszyna. Przede wszystkim, słuchajcie, bezproblemowa. Tych motocykli naprawdę sto dwadzieścia pięć, tych iberek mamy sporo, sprzedajemy ich sporo. Tutaj jest jakieś gniazdo U S B. O, to już dołożone przez kogoś. My naprawdę ich sporo sprzedajemy. Nic się z nimi tak naprawdę nie dzieje. Są bezproblemowe, nawet te wersje gaźnikowe, chociaż one są bardziej upierdliwe, ponieważ trzeba je dość mocno rozgrzać, żeby ona się wkręcała fajnie na obroty. Nawet jak jest jak nowa, to ona potrzebuje tych dwóch, trzech minut, żeby się fajnie rozgrzać i wtedy ona zaczyna prawidłowo funkcjonować. No ta tutaj odpalamy, liczymy do dziesięciu i dosłownie możemy motocyklem podróżować, możemy jechać w dowolne miejsce w Polsce. Dodatkowo jest jeszcze kopniak, więc w razie gdyby bateria była słaba, można lekko kopnąć, dosłownie ręką dobrze machnąć i ten motor jest odpalony. Także serdecznie zapraszam, bo myślę, że fajny sprzęt, przede wszystkim japoński sprzęt, który będzie służył, będzie jeździł, ee, będzie to naprawdę działać tak, jak powinno. Więc e, myślę, że warto się tutaj zainteresować tym sprzętem. Przede wszystkim motor z Niemiec, bezwypadkowy, e, cały w oryginale, z fajnym przebiegiem, na nowych oponach, na nowym napędzie, czyli bez żadnej inwestycji. E, motocykl oczywiście też możemy wysłać w dowolne miejsce w Polsce, niezależnie od ilości kilometrów. Koszt transportu tego motocykla to jest sześćset do sześciuset pięćdziesięciu złotych. Wpłacacie nam jakąś drobną zaliczkę na konto. My umawiamy kuriera, kurier przyjeżdża na miejsce, zabiera motocykl, zawozi Wam na miejsce, oglądacie motocykl, mówicie tak, pasuje, dostajecie fakturę na zakup, zostawiam Wam motocykl, płacicie gotówką u niego za motocykl i motor zostaje u Was. Także nie stanowi to problemu, żeby wysłać w dowolne miejsce w Polsce, niezależnie od ilości kilometrów, a motor naprawdę fajny, przede wszystkim wtryskowy, no pali, słuchajcie, na dotyk. No jeszcze raz Wam pokażę, jak to tutaj fajnie się zachowuje. Wyczekać pięć sekund, aż pompa przestanie działać, kliknąć i jeden ruch, motor chodzi. Także serdecznie zapraszam. Jeszcze tutaj zajrzymy do zbiornika, bo często to robię. Też jest czyściutko, chociaż tutaj trzeba było wokół wyczyścić, bo jest brudno. I to zrobimy już na żywo. A w środku zbiornika czyściuteńka, yy, czyściuteńkie paliwo. Jakie paliwo? dziewięć pięć, dziewięć osiem, wszystko będzie ok. Byle było czyste, świeże. Yy, będzie się każde jedno paliwo sprawdzać yy, prawidłowo. Także zapraszam serdecznie. I B R sto dwadzieścia pięć, dwa tysiące dziesiąty rok, wersja wtryskowa w firmie Sylwmoto Iława, telefon pięćset sto trzydzieści cztery pięćset trzydzieści trzy. Motor dzisiaj znajdzie się na Otomoto, na Olixie. W zakładce wpiszcie miejscowość Iława, więc lepiej po prostu wbić to na Otomoto, tam będzie więcej zdjęć, miejscowość Iława i motor Wam się wyświetli. pięćset sto trzydzieści cztery pięćset trzydzieści trzy to telefon do naszej firmy. Dzięki, pozdrawiam, cześć.